Kłopoty Taju. W gabinecie kierownika Technical Air Intelligence Unit panował półmrok. Opuszczone na okna rolety na próżno atakowały blask słońca. Zielone liście drzew przesłaniające budynek rzucały na jego ściany ciemne centki cieni i tworzyły na nich wzór przypominający ochronne mundury żołnierzy walczących w dżungli. McCoy, przewiesiwszy mundur przez oparcie fotela, siedział w koszuli z podwiniętymi rękawami. Na dworze upał był nieznośny, ale tu, w ocienionym półmrokiem gabinecie, panował miły chłodek. Cicho pracujący na rogu biurka wentylator owiewał twarz łagodnym wiatrem. McCoy sięgnął po syfon z wodą sodową, z prawdziwą rozkoszą wychylił szklankę chłodnego płynu i zamyślił się. Prawdę powiedziawszy, spodziewał się tu ciekawszej roboty. Nie znaczy, że funkcję swoją uznawał za coś, co nie dawało żadnego zadowolenia. Ktokolwiek by myślał w ten sposób, byłby w grubym błędzie. Wiele znalazło się spraw, którym z pasją mógł poświęcić cały czas, mieszczący się tylko w 24-godzinnej dobie. Majstersztykiem była na przykład sprawa z Yamamoto. Przez dwa z góry lata szereg operacji amerykańskiego lotnictwa i floty poświęconych było zatopieniu przeklętego pancernika Yamato, na którego pokładzie z pewnością musiał się znajdować nie mniej przeklęty admirał. A jednak musiał on w końcu ponieść klęskę. W tym była również pewna zasługa i Technical Air Intelligence Unit. To prawda, że tam, w Waszyngtonie, umieli rozszyfrować najściślej tajne rozkazy i instrukcje japońskiego dowództwa. Że nie były to rzeczy łatwe, wiedział o tym każdy, kto chociażby luźno pracował na terenie japońskim. Nikt oczywiście nie zastanawiał się nad tym, skąd i w jaki sposób Waszyngton wszedł w posiadanie klucza. Wystarczyło, że go posiadano. Ale przecież bez nich tu cała operacja nie zdałaby się na nic. McCoy przypomniał sobie jej przebieg w najogólniejszych zarysach. Zaczęła się 17 kwietnia 1943 roku, dokładnie o godzinie 6:36. W tej właśnie chwili przejęty został nadany z Truk tajny komunikat japoński, którego treści oczywiście nie rozumiał nikt, nawet nikt z dowództwa Sił Zbrojnych Pacyfiku. Z anteny na antenę, poprzez Kojak, Alaskę, San Francisco popłynęły grupy cyfr ułożonych w najbardziej nielogicznym porządku. Doszły aż do Waszyngtonu i tu trafiły do rąk kapitana Jacksona, tego samego, który przed kilku laty napotkał norweski statek rybacki w pobliżu Dutch Harbor. Z tajemniczych cyfr wypłynęła treść, która miała przypieczętować los admirała Yamamoto. Ci, którzy wkrótce otrzymali z Waszyngtonu najściślej tajny rozkaz, umieli go prawie na pamięć. U góry dokumentu widniały miejsce i data wysłania polecenia. Waszyngton, 17 kwietnia 1943, 15:35. Ściśle tajne.
U dołu treść. Admirał Yamamoto w towarzystwie szefa sztabu i 7 admirałów wyjechał z Truk dziś rano o godzinie 8, udając się na lotniczą inspekcję wyspy Bougainville. Stop. Admirał i jego towarzysze polecą w dwóch samolotach typu Sally w eskorcie Zeke. Stop. Przewidywana marszruta Rabaul Baka 16:30. Stop. Admirał spędzi noc w Baka i o świcie powróci do Kahili. Stop. Lądowanie przewidziano o godzinie 9:45. Stop. Admirał na okręcie podwodnym odbędzie inspekcję jednostek floty morskiej dowodzonej przez admirała Tanaka. Stop. Eskadra 339, powtarza się 339, P-38 musi wszelkimi środkami dosięgnąć i zniszczyć Yamamoto w ciągu dzisiejszego ranka 18 kwietnia. Stop. Wywiad zwraca uwagę na punktualność Yamamoto. Stop. Prezydent przywiązuje do tej operacji olbrzymią wagę. Stop. Jej rezultaty zostaną zakomunikowane w Waszyngtonie. Stop. Frank Knox, minister marynarki. Tego ranka o 9:35 dwa samoloty typu Sally spadły w głębiny Pacyfiku. Zadanie zostało wykonane, choć była to trudna sprawa. McCoy westchnął. Dziś admirał Yamamoto już nie żył. Nie zapowiadała się więc żadna ciekawsza akcja i trzeba było powrócić do tych obowiązków, które były powszednim zadaniem Technical Air Intelligence Unit. A więc przede wszystkim ustalanie typów i rodzajów nowych samolotów japońskich wraz z całą ich charakterystyką. Z tym było zawsze najwięcej kłopotów i McCoy nieraz łamał sobie głowę, nie umiejąc sobie poradzić z niezwykłą różnorodnością typów i trudnymi nazwami japońskimi. Cały ten kram dostarczał sporo nieprzyjemności, a ostatnio nawet stał się powodem niemiłej rozmowy z MacArthurem. Niezwykle skomplikowany system panujący w lotniczym przemyśle japońskim utrudniał lub wprost uniemożliwiał jako takie orientowanie się w aktualnym stanie lotnictwa. Wszystkie na przykład typy i rodzaje samolotów znajdujące się w stadium eksperymentalnym otrzymały znak Ki, bez względu na nazwisko konstruktora i miejsce produkcji. Po przystąpieniu do produkcji seryjnej samoloty rozdzielane na eskadry otrzymywały nazwy wywodzące się od nazwisk konstruktorów, roku produkcji, rodzaju i numeru typu lub podtypu. Rok oczywiście liczony był według kalendarza japońskiego. Tak więc do roku 1939, japoński 2599, do oznaczenia typu używano dwóch ostatnich cyfr. Nie było to bynajmniej proste i jasne, gdyż na przykład typ 99 był nurkującym bombowcem Val, a jednocześnie dwumotorowcem nazywanym później przez Amerykanów Betty. Po roku 1940, 2600 w kalendarzu japońskim, w armii stosowano cyfrę 100, w marynarce wojennej zaś 0. Stąd też wywodziła się nazwa japońskiego myśliwca Zero, który swymi technicznymi zaletami zaskoczył Amerykanów w pierwszych dniach wojny. Jego pełna i właściwa nazwa brzmiała Mitsubishi A6M5 typ 0. McCoy wraz ze sztabem współpracowników głowili się nad sposobami nazywania w jakiś systematyczny i konkretny sposób tych wszystkich rodzajów i typów samolotów, które Japończycy rzucali do walki. W końcu zastosowano metodę wydającą się najszczęśliwszym wyjściem z sytuacji. Samoloty o wspólnych cechach taktycznych nazywano jednym krótkim imieniem. Protest przeciwko tej metodzie wyszedł z zupełnie nieoczekiwanej strony. Któregoś dnia generał MacArthur wezwał do siebie McCoya. Ten ostatni stawił się punktualnie, oczekując po tej rozmowie nowych zadań, jakie niewątpliwie postawi mu dowódca amerykańskich sił zbrojnych na Oceanie Spokojnym. Początek rozmowy zdziwił go. MacArthur mówił wiele, ale jego rozmówca w żaden sposób nie mógł domyślić się, co konkretnie generał ma na myśli. Dość szeroki wstęp o charakterze raczej ogólnym MacArthur zakończył stwierdzeniem, że współpraca kierowników wszystkich komórek dowództwa winna być jak najbardziej ścisła i zharmonizowana, gdyż jest to jednym z podstawowych czynników zwycięstwa. McCoy zgodził się skwapliwie z wywodami przełożonego i czekał na jego wnioski. Dowódca jednak spoglądał na McCoya wyraźnie wyczekująco. Przez kilka chwil trwało denerwujące milczenie. Wreszcie MacArthur, skarciwszy wzrokiem niedomyślność człowieka sprawującego tak odpowiedzialną funkcję, postanowił zagrać w otwarte karty. Pan w korespondencji z Waszyngtonem używa jakiegoś szyfru, McCoy, błysnął oczyma. Ten zdziwił się. Jest tylko jeden szyfr, który jest stosowany tak przez nas, jak i przez pana. O ile mi oczywiście wiadomo, odparł, urażony trochę formą i treścią pytania. Czy mam panu udowodnić, że tak nie jest? Ależ... MacArthur podszedł do pancernej kasy, wyjął stamtąd arkusz papieru i położył go przed Coyem. Czy może mi pan powiedzieć, kto nadał tę depeszę? Coy spojrzał i uśmiechnął się. Na arkuszu widniała kopia jego własnego meldunku, w którym ciągnęła się długa lista imion męskich i żeńskich. Ależ tak, oczywiście, że to my. No więc... Coy, który wreszcie zrozumiał, że dowódca podejrzewa go o utrzymywanie bez jego wiedzy tajnych kontaktów z Waszyngtonem, co byłoby rzecz jasna dowodem nieufności wobec niego, pośpiesznie wyjaśnił metodę kodowania nazw japońskich samolotów. Wbrew oczekiwaniom MacArthur tym się nie zachwycił. Widoczne było, że nie wierzy w słowa wyjaśnienia. Zakłopotany Coy wpadł wreszcie na pomysł, który, jak sądził, powinien przekonać dowódcę o jego lojalności. Czy może mi pan podać, panie generale, imię bliskiej panu osoby? Już jutro stanie się ono jednym z symbolów tego szyfru. MacArthur postanowił zaryzykować. Moja żona ma na imię Jane.
Kilka dni później japoński bombowiec Mitsubishi typ 97 KJ-213 nosił miłe imię Jane, małżonki głównodowodzącego siłami zbrojnymi USA na Pacyfiku. Pech chciał, że McCoy niedługo mógł się cieszyć porozumieniem zawartym ze swoim dowódcą. W czasie jednej z inspekcji MacArthur spotkał się z wyraźnym, chociaż najprawdopodobniej nieświadomym, wyrazem braku szacunku dla jego małżonki ze strony pilotów jednej z eskadr myśliwskich. Członkowie tej eskadry żywili widocznie szczególną złość do bombowców Mitsubishi typ 97 KJ-213, gdyż wymalowawszy na kadłubach swych samolotów imię Jane, ozdobili je bardzo brzydkim rysunkiem, który nie mógł u MacArthur'a wywołać zachwytu. Imię Jane znikło szybko ze wszystkich meldunków McCoya wysyłanych do Waszyngtonu, a pechowy typ Mitsubishi został nazwany nowym imieniem – Sally. Wydawałoby się, że pomysł McCoya polegający na stosowaniu krótkich dwu- i trzysylabowych imion jest rozsądny, prosty i całkowicie odpowiedni. Niestety szerszemu stosowaniu tego klucza stanęła na przeszkodzie niespokojna produkcja japońskiego przemysłu lotniczego, który wysyłał do walki coraz to nowe, odmienne egzemplarze samolotów. W ciągu miesiąca pracownicy Technical Air Intelligence Unit musieli wymyślić 75 imion. W tym czasie Japończycy zrobili znacznie większy postęp, wypuszczając w przestworza 118 typów, które McCoy nie wiedział już, jak nazwać. Wkrótce też wyłoniły się inne trudności. Kiedy McCoy transmitował do Waszyngtonu rezultaty swej pracy, okazało się, że nadawanie meldunków trwało zbyt długo i blokowało wszystkie środki łączności. Nieoczekiwanie przyszli mu z pomocą sami Japończycy. Od pewnego okresu zaczęli oni nadawać samolotom nazwy oznaczające zjawiska przyrody. McCoy odetchnął i wypił jeszcze jedną szklankę wody. Rzucił okiem na duży, antymagnetyczny zegarek o ciemnej tarczy. Do licha! Mruknął do siebie. Powinien już być nowy raport. W tej chwili posłyszał za drzwiami czyjeś kroki. Był pewien, że to Johnson, major Peter Johnson. Peter Johnson swoim zwyczajem zatrzymał się na chwilę w drzwiach, potem dopiero podszedł do biurka. Otrzymaliśmy nową wiadomość. McCoy skinął głową z aprobatą. Nie jesteśmy jeszcze pewni, ale Japończycy najprawdopodobniej szykują nową niespodziankę w dość tajemniczym charakterze. Johnson przerzucił kilka kartek wyjętych z teczki i jedną z nich wyłożył na biurko. Kamikaze, powiedział, wskazując odnośny ustęp. McCoy zrobił zdziwione oczy. Oznacza to boski wiatr, wyjaśnił Johnson. Sądziliśmy początkowo, że jest to nowy typ samolotu, jednak brak danych technicznych i inne okoliczności przemawiałyby za tym, że tę nazwę nadano specjalnym ugrupowaniom. McCoy słuchał z zainteresowaniem. Ostatnio dość często udawało mu się otrzymać dane techniczne samolotów znajdujących się dopiero w stadium konstrukcji. Nowe typy, które ukazywały się później w walce, potwierdzały często poprzednio otrzymane informacje. O kamikadze była to pierwsza wiadomość. Johnson odchrząknął i zaczął mówić dalej.
Tym bardziej, że otrzymaliśmy meldunek o organizacji nowych tajemniczych jednostek, jak Takkotai, Kamiwashi i inne. Z całą pewnością udało się stwierdzić, że na przykład na Kyushu powstaje oddział pod nazwą Shimbu. Shimbu? Tak, Shimbu, to znaczy odważni. McCoy skrzywił się z niezadowoleniem. To jest diabelnie mało, Johnson. Przecież nie zbieramy tych wiadomości po to, żeby napełniać szpalty naszej prasy. Są one nam potrzebne po to, żeby zawczasu umieć znaleźć odpowiednie przeciwśrodki i obmyślić najwłaściwszą taktykę. Jakie zadanie mają nowe jednostki? Jak są zorganizowane, uzbrojone? Gdzie stacjonują? Oto pytania, na które musimy znaleźć odpowiedź. McCoy spojrzał na twarz Johnsona, na której malował się zawód. Niech mnie pan źle nie zrozumie, głos pułkownika złagodniał. Wiadomość ta jest ważna, zamyślił się. Każda informacja na tym piekielnym terenie jest ważna. Oczywiście przekażemy ją do Waszyngtonu, ale pan rozumie, to wszystko jest jeszcze bardzo mało, szalenie mało. Wstał z miejsca, przespacerował się po pokoju i zatrzymał się przy olbrzymiej mapie zajmującej prawie całą ścianę. Małe chorągiewki wetknięte w plamki wysp rozsianych po Pacyfiku znaczyły pochód amerykańskich sił zbrojnych. Żabi skok wytyczał wyraźnie trasę ku macierzystym wyspom Japonii. Na drodze do niej leżały Filipiny oraz niezwykle ważna pod względem strategicznym jedna z największych wysp, silnie broniona Okinawa. Do walki o tę wyspę musiało dojść i jedynie kapitulacja mogłaby zapobiec starciu, które zapowiadało się jako jedno z najbardziej krwawych. Tu na Pacyfiku nie było jednolitej linii frontu. Dziesiątki frontów przecinały wyspy wzdłuż i wszerz, tworząc rozliczne ogniska. Płonął ocean, płonęła dżungla, płonęły wioski tubylców, płonęły koralowe rafy. McCoy przebiegł oczyma zaznaczone na mapie postępy sojuszniczych sił zbrojnych, nie tając zadowolenia. Pierwsze miesiące 1944 roku przyniosły nowe sukcesy. Sukcesy okupione nieraz zażartą walką na śmierć i życie. Jego przyjaciel z 7. Dywizji Piechoty, generał Corletta, opowiadał mu o zdobyciu wyspy Kwajalein. Atol, zagubiony wśród rozległych przestrzeni Oceanu Spokojnego, przez 2 dni i 2 noce wytrzymywał potworne bombardowanie silnych ugrupowań lotniczych i artylerii okrętowej. 14,5 tysiąca ton bomb zamieniło wyspę w jeden labirynt kraterów. Betonowe bunkry wypalano miotaczami ognia i pociskami rakietowymi, które Japończycy nazywali bazuka. Atak na wyspę Truk, w rezultacie którego zniszczono 23 okręty i 21 samolotów, wywołał w dowództwie japońskim z pewnością poważne zdenerwowanie, skoro energiczny i przedsiębiorczy Tojo 21 lutego mianował się szefem sztabu, pragnąc najwidoczniej osobiście pokierować operacjami. Na radość jednak było jeszcze za wcześnie. Pozostawały wyspy Saipan, Tinian, Guam, Okinawa. Wzrok McCoya zatrzymał się na tej ostatniej. A więc, drogi majorze, powrócił do tematu, chcielibyśmy wiedzieć coś więcej o tych kamikadze. Kim oni są?
Johnson nie miał żadnych kłopotów ze znalezieniem odpowiedzi na to pytanie. Już nazajutrz przyniósł po prostu japońską gazetę, która rozpoczynała propagandę zmierzającą do werbowania ochotników na pilotów samobójczych samolotów. Aby być w zgodzie ze ścisłością, w artykule tym ani razu nie pojawiał się wyraz samobójca albo samobójczy. Była mowa o Bushido, o wielkim powołaniu japońskiego żołnierza, którego najwyższym szczęściem nie może być nic innego, jak bezgraniczne oddanie cesarstwu wszystkiego, co najcenniejsze. Tylko za cenę życia można było zyskać największe zaszczyty i najwyższy honor. Gazeta podawała nazwiska pierwszych ochotników. Na czele tej listy widziano nazwisko majora Otsuki Hajato. Bushido, krwawy, fanatyczny kodeks japońskiego żołnierza, zaczynał działać. Byłoby nieprawdą, gdybyśmy powiedzieli, że wiadomość o prawdziwej roli kamikadze nie wywołała wstrząsającego wrażenia. To wrażenie miało się stokroć spotęgować w ciągu najbliższych miesięcy.